I tutaj mamy pomnik i cmentarzysko za jednym. Podczas drugiej wojny światowej Polacy masowo byli mordowani w lasach. No i ten las właśnie jest z drugiej wojny światowej. Zobaczcie, ile tu jest grobów. To wszystko, kurwa. Zobaczcie. Jeden mord. Tyle Polaków to mordowali. Żołnierze Armii Czerwonej. Masowe mogiły w środku lasu. siedemnaście kilometrów w głąb lasu. Chciałem wam pokazać to miejsce, bo myślę, że takie rzeczy trzeba pokazywać wszystkim. O, pomnik. W tym miejscu spoczywa około dwa tysiące Polaków pomordowanych podczas drugiej wojny światowej na terenie lasu obecnego Wypalanki. Hitlerowcy, hitlerowcy, przepraszam, dokonywali masowych egzekucji, głównie wśród polskiej inteligencji. Działaczy grzebano tu też ofiary pomordowane w osławionym Forcie siódmym, w obozie w Żabikowym, w szpitalu psychiatrycznym w Kościanie. Wśród powołanych znajdują się profesorzy, to było coś niesamowitego, zobaczcie. Niech im ziemia lekka będzie, ale nie można o takich rzeczach zapominać. Pochowano tu tysiąc dwieście sześćdziesiąt ofiar obozu w Żabikowie w Luboniu. Tragedia. Kochani, tragedia.